Siemanko, tutaj jest sinmivak, przed wami odcinek na Dzukilla, czyli na najlepszego Yone w Europie, a także gracza, który niejednokrotnie miał rank jeden na Westie, więc zachęcam do oglądania, zachęcam do łapkowania, komentowania i subskrybowania i miłego oglądania.
Siemanko, witam w grze na Dzukilla. O, niestety nie zdążyłem odpalić nagrywania, bo mnie zinwajdowali. Więc zaczynamy w momencie, gdy mam spalonego flasha. Więc nie najlepiej, ale postaram się, <laughs> żeby wyciągnąć z tego to, co się da. Jeżeli chodzi o tę grę, to a, mam autofilla na midzie na karmie, ale mamy dobre mid jungle, więc powinno być ok. Natomiast oni mają y, całkiem dobrych graczy, przynajmniej w topside. A w sumie top jungle, reszta nie wiem. Jeżeli chodzi o matchup, to tak szczerze nie jestem pewny, nigdy go nie grałem. Yy, wydaje mi się, że mogę go po prostu go obijać, ale czy mogę zrobić jakąś bardzo dużą presję? Prawdopodobnie nie. Muszę uważać w early na gank od Vi, bo nie mam flasha. Prawdopodobnie będzie pathowała do topa, dlatego też nie chcę jakoś yy, nasiłować. Za każdym razem próbuję go obijać, jak podchodzi do creepa. Linia jest mniej więcej w połowie, ale puszuję się do niego, więc cały czas będę musiał grać pod presją yy, Vi. Na to będę musiał uważać. Prawdopodobnie jeżeli chcą, to mogą po prostu oboje we mnie flashnąć i mnie zabić. Dlatego będę się starał grać trochę defensywnie, jeżeli chodzi o move i nie będę podchodził za blisko, żeby go autoatakować. Pójdę sobie teraz wardować tribush. Kijam na to chwilę. Dzięki czemu będę mógł grać trochę bardziej e, agresywnie, jeżeli chodzi o tradowanie się. Ale cały czas będę starał się trzymać górnej części mapy, żeby e, nie dać się gankować górnej części linii bardziej niż mapy. Chociaż za dużo tak naprawdę nie mówię, bo staram się skupić. Mam teraz tysiąc sto pięćdziesiąt L P i gram pod punkty, jeżeli można tak nazwać, ale jednocześnie chcę wam dawać yy, powiedzmy aktualizację z mojej przygody w drodze po jak największą ilość punktów. Będą się pojawiały odcinki tego typu. Widzę Vi na bocie, więc teraz mogę trochę podejść. Bardzo mocno mnie stradował tutaj Yone. Yy, muszę tutaj użyć potę. Ale... Dobra. Takie podejście w tym stylu byłoby ok, tylko przypomniało mi się, że nie mam flasha, więc on tak naprawdę mógłby tutaj we mnie flashnąć, jakbym się zaczął tradować. Natomiast jakbym miał flasha, to mógłbym tutaj zagrać yy, agresywnie, tak jak chciałem. Ale na szczęście sobie przypomniałem. Flasha trzydzieści pięć sekund. Cały czas muszę uważać. Rakan napisał dive top, ale ja nie mogę tego dopuszować, więc będziemy musieli go spróbować zgankować w połowie linii. Ale oczywiście on miał warda, więc to się nie wydarzy. Dałby mi się cover na tym wave'ie. Natomiast Graves robi kampy, więc nie wiem, czy to się wydarzy. Dałem flasha, po jednym creepie mam szósty level, więc mogę spróbować zalinować.
Czujemy wave'a razem z Rakanem. Tutaj raczej będzie Vi do skowerowania tego, jeżeli nie będzie, to mamy darmowego dive'a, ale Rakan musi zacząć, bo ja nie mogę. Dobra, mamy go. Dobrze tutaj zagrał, o kurwa. Dobrze tutaj zagrał oczywiście na Yone. O, ja odflashowałem na wszelki wypadek, bo nie chciałem ryzykować, że dostanę hit towera, wydaje mi się, że byłem na granicy. Może ten flash nie był potrzebny. Ale no, udało się na szczęście. To jakoś bardzo dużo mi nie zmienia w kontekście matchupu, natomiast yy, fajnie, że Graves dostaje kille. Ja pewnie nadal będę przegrywał. On ma teraz slow push w teorii, mogliby mnie teraz dive'ować. Jest tutaj też Vi, tak jak mówię. Więc mogę spróbować w nią wbiec. Pytanie, czy my tutaj jej nie zabijemy. Okej, nie próbujemy, jest okej. Idę po prostu sfarmić wave'a. Moim zadaniem jest po prostu dofarmić, bo jestem jedynym A P-kiem w teamie. Wiadomo, że mam karmę, ale to raczej będzie ten build, wiecie, supportowy bardziej niż full A P, ale zobaczymy. Więc jakby wystarczy, że wyjdę na even, nawet jak będę trochę do tyłu, to jest ok, bo po prostu cały przeciwny team powinien składać armora i patrząc na to, że nie mają M R-a, a ja jestem powiedzmy jedynym A P-kiem, może wiecie, niekoniecznie, ale jedynym herosem, który składa trzysta A P, to i tak będę dużo robił. Nawet jak nie będę jakoś bardzo do przodu, ale ważne, że y, drużyna wygrywa. Dobra, zabili y, na bocie. Ja teraz muszę uważać na ganka od linii, y, bo też jeżeli mnie zabiją, to mogą wziąć Heralda za free, a ja nie widzę Vi. Prawdopodobnie jest w dolnej części mapy, ale nigdy nie wiadomo, poczekam, aż się pokaże. Dopiero wtedy będę jakkolwiek podchodził. To, co jest ważne w ósmej minucie jako toplaner, często jest tak, że nawet nie chcecie wardować sobie yy, jakoś rzeki albo tribusza tutaj, tylko bardzo często chcecie stawiać warda na Heraldzie, przynajmniej na wyższym poziomie, bo to daje wam zdecydowanie więcej informacji, jeżeli chodzi o mapę i też wasza drużyna może najczęściej lepiej zareagować. Tylko że przy tym oczywiście musicie grać trochę defensywnie. Ale drużyna niestety padła, więc chyba trochę się odwaliło. Mam tutaj Rakana, więc próbuję olinować. Pytanie, czy zabijemy. Mam stuna, więc powinniśmy zabić. Dobra, mamy tutaj oponenta. Rakan weźmie kanonka. To jest super. Czy oni robią Heralda? Robią. Czy ja tam chcę podchodzić? I myślę, że nie. Kupię po prostu buty. Kurde, Tristana padła solo od Kajsy, niedobrze. Bo miała na sobie shutdowna. Więc kurczę, nie najlepiej, tak szczerze. Ale, ale wierzę, że to nie, nie zadecyduje jakoś bardzo. Okej. Okay. Anulowali Heralda, więc jest okej.
A ja nie mam teraz warda, więc ciężko mi to zwardować. Oczywiście mam pinka, ale... Ale póki co raczej nie będę chciał go nigdzie używać. Jakbym wiedział, że Graves jest w okolicach, to jeżeli chciałbym walczyć o Heralda, to przeszedłbym tędy i dołączyłbym od strony mida razem z Karmą, dzięki czemu nie mogliby mnie odciąć na górnej części, na górnej części rzeki. Ale nie ma tutaj Gravesa, więc po prostu chilluję i też będę musiał zaraz uważać na y, dive'a, bo nie mam erki, nie mam flasha. Fajn najpewniej będzie miała zaraz wszystko. I na bocie zdajwowali, teraz na midzie musi Karma uważać, ja też muszę uważać, bo enemy team może próbować robić cross mapa, żeby użyć gdzieś Heralda. Dlatego używam poty, żeby mieć sto procent H P. A, bo możliwe, że będą tutaj czegoś szukali, ale chyba nie szukają, więc jestem ok z tym. Mam erkę za pięć, więc teraz już powinienem być bezpieczny, jeżeli będą dive'ować. Mogą to jakoś ograć, tak żeby mnie zabić, szczególnie jeżeli mają flasha. Yy, ale, ale będą musieli do tego na pewno dużo użyć. Teraz mogę tak powoli zonować go od creepów, wiadomo, że nie jakoś bardzo, ale gdy on użyje swoich cooldownów, to mogę powiedzmy wyjść przed creepy, tak jak teraz, no i widzicie, on traci te powiedzmy cztery creepy, zawsze coś. Jest to jakoś bardzo dużo, ale powiedzmy, jak mogę to robić, nie wiem, co dwa wave'y, to to się będzie zbierało, ale raczej nie będę mógł tego robić, bo grywa trade'y. Dobra, nawet ok trading z mojej strony, nie mogę, znaczy nie mogę, no nie chcę tego freezować jakoś za bardzo tankując to, bo trochę mi H P wezmą te creepy. Możliwe, że on za chwilę będzie próbował mnie jakoś all-inować. Stawię tutaj pinka, żeby bał się puszować. Powiedzmy, mój Rakan mógłby tutaj być, albo Graves. Zniszczył mojego warda w trybuszu. Szkoda, że Graves nie podszedł, bo mógłbym w niego flashnąć i prawdopodobnie byłby free kill. Zniszczył mojego warda w trybuszu. Szkoda, że Graves nie podszedł, bo mógłbym w niego flashnąć i prawdopodobnie byłby free kill. Ale... Ale niestety muszę zaakceptować. O, Amumu na topie. Ja przeżyję, przeżyję. Ale nie wiem, czy nie będę musiał oddać tego wave'a. Fajnie jakby Graves poszedł i mnie skoverował. Możliwe, że będą próbowali to zrobić znowu. Mam też T P K za pięć, ale tak szczerze bardzo chciałem dofarmić item. Uda. No była Amumu na topie. Tego już nie przeżyję niestety. Mogę zestunować Amumu. O! Może jednak przeżyję? Kurde, tak szczerze, zlagował mi mózg. Zapomniałem, że to jest Karma z shieldem. I że mnie możesz shieldować i że mogę przeżyć. Ale dobra, ostatecznie i tak bym tu nie przeżył, by mnie zdejmowali. Ale powinienem... Yy...
Powinienem być świadomy tego, że mogę tutaj przeżyć. O, bez erki, ona bez erki. Tristana może zabić tego Yone, tak szczerze, on nie ma erki. Może próbować odflash. Dobra, jest free kill. Ja idę złapać botwave'a, ale możliwe, że z bazy wejdę do mida, żeby zabezpieczyć trochę presji na mapie, no bo bot się puszuje do mnie, jeszcze tam nie muszę iść, jeszcze nie mam towera, więc mam bardzo dużo czasu. Robienie presji, ale chyba ostatecznie o, nic to nie da. Więc idę powoli do bota. Chyba nie będę nawet kradł camp. Dobra, Tristana zabiła kolejnego chłopka. Mam zaraz na przedmiot, chyba po prostu zrecalluję. On teraz może freezować bota, jeżeli by chciał. Ten push. O, nie wiem, czy był najlepszy, ale zobaczymy, czy to będzie robił. Okej, nie robi tego. Raczej chcę zrobić presję na smoka. Naszym planem jest, z tego co widzę, wzięcie top towera i oddanie smoka. O, to jest okej. Myślę, że Tristan nawet może wziąć dwa towery, jeżeli oni nie zaczną tego od razu. A jeżeli ktoś pójdzie na topa, to ono oczywiście wygrywa i cztery na cztery, no nie wiem, kto wygra. Myślę, że będziemy mogli podjąć. Co ciekawe, widzę ten build na karmie drugi raz, że składają loketa. Nie wiem, jak bardzo dobre to jest. Ale już drugi raz to widzę, że tak składają. Ale w ich piki myślę, że jest ok, bo każdy wchodzi do przodu. A i dodatkowy shield no, pozwoli nam przeżyć. A jeżeli przeżyjemy pierwsze wejście, to wtedy powinniśmy wygrać fight. Tristana wzięła tower, my oddaliśmy smoka, może niedługo weźmiemy mid tower. Ja teraz przez chwilę freezowałem, żeby zgubił trochę creepów, ale teraz zacznę pushować, żeby zrobić presję na y, Heralda, że będę miał zejście po prostu. Jestem odrobinę w expie do tyłu od Yone, ale to przez to, że tam mnie zdajwowali na topie. Mogę tutaj szukać. Ona ma exhausta, ale jeżeli wyjdzie wyżej, to mogę próbować. I ona jest na golemach. Dobra, Dżukil chyba strollował. Mamy free killa. Kampiłem tutaj dosyć długo, ale myślę, że to było, no nie wiem, czy oczywiste, ale można się było tego spodziewać na pewno. Zgarnęliśmy dwa free kille. Bot się jeszcze puszuje do mnie. Golemów myślę, że nie ma, ale sprawdzę, żeby mieć timer. Teraz tak szczerze, nie muszę jeszcze brać tego wave'a. Dzięki czemu oni stracą więcej creepów, bo jak, push, jak widzicie, puszuje się do nas. W międzyczasie mogę zrobić powiedzmy go, golemy, Grompa i tego wave'a i tak będę mógł zgarnąć, więc optymalizuję trochę playa i dzięki temu tracą jednego wave'a więcej, jeżeli chodzi o creepy, no mniej więcej. Ale teraz też na przykład mogę tylko last hitować i no, oni tracą tutaj cannon wave'a, więc kolejny wave, którego tracą. A za dużo na mapie się nie dzieje, nawet jakby się działo, to mam T P K. Zgrać w ten sposób myślę, że mogę. Teraz zacznę trochę puszować, żeby zrobić presję na mapie, bo o, drużyna... A, drużyna troluje, więc chyba nic na to nie poradzę. Kajsa dostała kolejnego shutdowna za Tristana, więc no nie najlepiej.
Że oba, obydwu shutdownów nie musieliśmy oddawać, jakbyśmy lepiej zagrali. Ale to nic, no Tristana ma dwa, trzy itemy w osiemnastej minucie, więc gra yy, powinna być, oho, powinna być pod naszą kontrolą. Próbowali mnie zabić, ale no im się powinna być pod naszą kontrolą. Tym, że mają dobry wjazd w Tristanę, no my mamy dobre itemy do pilowania na karmie. Mamy jeszcze Rakana, mamy mnie. Yy, więc ta Tristana ma dużo tego pilu. Dobra, waj bez flasha. Ja nie mam marki drużyna, więc nie wiem, czy to jest dobre. Ale chyba muszę tam tepować. Zobaczymy, co się wydarzy. Chyba po prostu nie zdążę tutaj nic zrobić. Ale cieszę się, że drużyna wygrała. W takich sytuacjach i tak raczej chcecie tepować, bo nie wiadomo, nawet jakby ktoś zmisplayował ode mnie, to dobrze tutaj być, bo po prostu no nie będzie fight turbo przegrany, powiedzmy, jak ktoś słabo zagra ode mnie. A ten tepek i tak, no może się przyda, ale wiadomo, że czasami ciężko przewidzieć te rzeczy. O, chyba jestem martwy. Chyba się zagadałem. Nie spodziewałem się, że tu jest. Czy to jest taki ward dla nich? No teraz był mid tower, ale ten mid tower w sumie niezbyt dużo zmienia. Nie mogę wziąć z tego smoka, bo Tristany chyba tam nie będzie, więc może tutaj my bad. Nie zauważyłem. Myślałem, że on był w fajcie, tak szczerze, był jakoś obity i musiał recallować. To tutaj miał R i miał wszystko. Ale nie wiem, czy teraz nie troluje i nie Z, bez R jest. Tylko trzeba uważać na Nashora. Ja biegnę od razu na Nashora, żeby to sprawdzić. Kupuję niebieski trinket, żeby jak najszybciej mieć wizję. Bo nie wiem, czy oni tego nie zrobią, tak szczerze. To jakoś dużo zmieni, raczej nie, ale dostali dużo expa z tego Nashora. Tristana puszuje kolejny tower na bocie, nie wiem, czy jej się uda wziąć. Ale jeżeli jej się uda, to będzie jeszcze bardziej fed, bo dostanie sześćset golda. <clears throat> Ja w tym czasie pójdę spuszować topa. Bo każdego na mapie widzę chyba poza Rumblem. Ale, ale mam teraz Zonię, więc możliwe, że będę w stanie go ograć. Ale poczekam, aż się pokaże na wszelki wypadek. Raczej jest na bocie, okej, jest na bocie, więc mogę puszować te dwa. Jeżeli drużyna przeżyje, to to jest super. Tylko muszę uważać, bo ja nie mam T P K. Dobra, mam tier dwa, więc sześćset golda za friko. To teraz muszę uciekać, bo mogą tu być. I mam już na zonie, więc duży spike. Yy, składam tutaj zonie dlatego, że boję się, że jeżeli wszyscy oni zengage'ują i dostanę jakimś C C-kiem, to później dostanę C C locka i nie będę w stanie niczego zrobić w fajcie. Wiadomo, że Kennenem najczęściej chcecie flankować, ale patrząc na team compy, to u nich każdy wbiega do przodu, więc tak naprawdę wystarczy, że będę stał z teamem i klikał R-kę.
A nie chcę, żeby doszło do sytuacji, gdzie nie będę mógł zerkować, bo nie zdążę. Nie wiem, czy tutaj dobrze się dzieje. Kajsa bez flasha. Jeżeli zdąży tam dobiec, to to wygramy. Graves zdążył dobiec i chyba on wygrywa ten fight. Chłopaki, dajcie coś zrobić. Więc za każdym razem, jak wam coś nagrywam, to są takie gry typu toplane jest totalnie, znaczy totalnie, no nie ma to dużo impaktu. No dobra, na Bausa może trochę miałem, ale w gierce o jeden K niezbyt też. No nic. No nic. <laughs> Przynajmniej zwycięstwo, prawda? Plus szesnaście, tysiąc sto osiemdziesiąt dwa L P. Obrażenia, no, obrażenia większe od enemy topa. Nie no, nie były najgorsze, tak szczerze, tylko że Tristana, no, przez to jak była fed, no to chyba normalnie, że miała tyle obrażeń. Mogłem na pewno trochę, trochę lepiej zagrać, jeżeli chodzi o laning phase, ale zwycięstwo to zwycięstwo. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć.